Wiewiórki i bobry, dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wstawaliśmy ze śpiewem, można by powiedzieć, choć sam osobiście nie śpiewałem, tylko słuchałem tego, co Państwo również możecie usłyszeć w tle. Natomiast, o właśnie, przestał śpiewać akurat, oczywiście jak na złość. Kotek sobie znalazła nową miejscówę do zabawy. Podoba jej się ten chodniczek. Tak? No, tak, nie śpiewają, to przygrywają przynajmniej. Także koncertowo zaczynam dzisiejszy dzień. Juny już obudzona, zniosłem ją na dół, ale jeszcze trudno powiedzieć, żeby była w gotowości do wyjścia do szkoły. Natomiast jej jedzonko już na cały dzień przygotowane, rzeczy spakowane już na motorze. Teraz idę się zabrać za nią. No trzeba postawić ją na nogi i ruszamy. Zaczynamy kolejny dzień, kolejny tydzień. Zapraszam do oglądania. W domu, przy stole, przy śniadaniu. Zaczynamy dzień wzmacniając się jajecznicą i kawą własnoręcznie parzoną z mlekiem, ale bez cukru. Smacznego. No i działamy, bo za chwileczkę dość ważne wydarzenie. No właśnie, ale to za chwileczkę. Cóż to za ważne wydarzenie <clears throat> i dlaczego w związku z tym ważnym wydarzeniem znajduję się u Adama? Ano, sytuacja wygląda następująco. Za dosłownie kilkanaście minut oficjalnie nastąpi przepisanie, właściwie już takie przepisanie to już nastąpiło, ale takie formalne przekazanie dokumentu potwierdzającego fakt, że ziemia, którą kupiliśmy, jest nasza i posiada twardy tytuł. Tak zwany hard title tutaj, czyli jest po prostu prawomocnie już przepisana na nas. Także za chwileczkę będziemy mieli drobną, no może nie uroczystość, <clears throat> ale nastąpi podpisanie. Jest już właściciel ziemi, czekamy jeszcze na ludzi z urzędu i będziemy mieli już sprawę zamkniętą. Tak formalnie zakończoną już praktycznie. A Leila się denerwuje, bo pana nie zna, który przyjechał, tak? Więc trochę się tutaj wnerwia. Jesteśmy już w komplecie. Tutaj pan się jeden troszkę spóźnił, ale dotarł, co najważniejsze. No i teraz właśnie następuje ostateczne podpisanie, przepisanie i sprawa zostaje zamknięta.
អានោះដូចដល់បាន តែប្លង់ហើយ យកបានតែ ប្លង់ជាមួយនឹង
Mamy to. Formalności już dopięte, dokumenty podpisane. Teraz wracam do domu, bo dzisiaj mam w planach przygotować obiad. Mielone i kasza gryczana. Zobaczymy, czy dziewczyny jak zareagują na kaszę gryczaną, bo to, że ryż jedzą i lubią, to wiem. Ale kaszy gryczanej nigdy nie jadłem. Mielonych zresztą też nie. No i już jesteśmy. Właśnie włączałem kamerę i mówię, pewnie siedzą dziewczyny na górze, bo tu ich nie ma. I w momencie, w którym włączałem kamerę, Asia wyskoczyła za drzwi tutaj. Schowała się. Świetne, very good, baby.
Good. Sorry, sorry.
Good one, good one. Where is Brenda? Okej. Dzisiaj Brenda nie poszła do szkoły. Brenda w ogóle ma astmę, ale tak zazwyczaj już teraz te ataki prawie się jej nie zdarzają. Jak tam się ma coś pojawić, no to krz, krz, ma lekarstwo. Ale ostatnio tak troszkę gorzej oddychała i Asia stwierdziła, że dzisiaj chce jej dać spokój i niech nie idzie do szkoły, żeby tak sobie poobserwować ją. Także jest dzisiaj cały dzień w domu. A ja się biorę do roboty, ale mnie przestraszyła. Mięso już w gotowości. Bułki suche. Suchy chleb dla konia jest. Także można zacząć. Aha, no i co ważne, jest też kasza gryczana. Także komplet właściwie, drodzy Państwo. Samo się prawie zrobi. Lejla! To ona dopiero teraz, ona tutaj przybiegła teraz.
Pobiegła za tobą!
Tak?
Patrzę, nie ma jej i ją tu spotkałem. Ale nie chcę wsiąść.
Tak? <laughs>
Ja tu przyjechałem, to już tu była u ciebie na ulicy. Za tobą pobiegła.
Ale to musiała którędy idzie.
Patrzę, a Stefan się tak patrzy z daleka.
<laughs> Lejka!
Patrzy i tak patrzy w dal. To już mówię, a pobiegła za tobą.
Ona się denerwuje, bo tam mówią, że jakieś psy były czy coś.
No były, no ale to niech wejdzie i jedziemy, no.
Lejla, chodź! Chodź, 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 chodź. Nie bój się. <laughs> Ale jak wiesz, jaki szok jestem w kuchni i nagle <laughs> Lejla znowuż.
Za tobą pobiegła, bo widziałem, że wybiegła, ale myślałem, że się cofnie.
No. A.
Stefan się cofnął, a ją spotkałem tu na ulicy.
A ja wiesz, ja tędy jechałem z kluczem.
A tędy to ją zgubiłeś tam, bo ona tędy już szła.
Tak, ja tędy jechałem. A, to widocznie leciała za mną, ale nie widziała, że skręciłem i pobiegła sobie tam.
Tak, tak.
No dobra, no.
Bo ja zawsze jeżdżę tędy.
<laughs> Proszę. O, to poleciała twoją drogą. Kurczę, taka sytuacja, że pani u nas w sklepiku śpi tam. I tam nawet mówiłem, to tam dzień dobry, dzień dobry, ale się nie obudziła. To musiałem przyjść do sklepiku dalej, aż taki kawał przejść.
O kunciran, okun, Michał. A to jest no dobre 10 metrów dalej, także musiałem się nachodzić, naspacerować. No ale to czasami tak trzeba. Człowiek nic nie poradzi. Dobrze mieć pod chatą sieć sklepu. Wiewiórka. Tam po kablu zasuwa. Na słup. Teraz wskakuje. Szara wiewiórka.
Rude są.
Ale ta jest szara.
No.
Pobiegła sobie. O i tam idzie, przechodzi teraz na drugą stronę przeszła. I znowuż po kablu leci. Wiewióreczka! Mam wewryczkę. <laughs> Ale fajnie. Takie super sąsiedztwo się zrobiło z wiewiórkami. Zobaczcie. Drodzy Państwo, tak wyglądają gody motyli. Jest samiec, jest samica.
Ogonie ci.
I tańczą sobie tutaj. Jest ładnie ubarwiony samiec, większy, kolorowy i samica taka bardziej szara, czarno-biała. I tańczą, i tańczą.
Marcin nagrywa taniec godowym motyli.
Oni chyba sobie już, przypadli do gustu i z tego mogą być larwy, że się tak wyrażą.
To na kanale Popas.
Proszę, i teraz on siada, tam jeszcze jakiś taniec, taniec. I teraz to ona zabiega o niego. On już mówi, ja już mam dość. No. Normalnie Discovery Channel taki tutaj, no wspaniale to wygląda, obserwować sobie naturę, a to troszkę tak jakbyśmy oglądali takie podrywanie w barze u nas.
Ale masz materiał.
Natomiast, no właśnie, a my sobie siedzimy cały czas jeszcze z Adamem, rozmawiamy. Dyskusje dotyczą tak naprawdę szerokiego spektrum, ale głównie rozmawiamy o przyszłości, tak.
W przyszłości.
I motyle poleciały gdzieś już. Hen, hen, a tam są, tam się przeniosły. No naprawdę teraz to ona siada.
Kończ, osłaniaj, no siadaj, pogadać.
Czekaj, bo czekam, aż ona usiadła. <laughs> No dobra. No to tyle. Z kanału Discovery Channel. <laughs> Zobaczcie, Polas nagrywa mi moje motyle. Jeszcze mówi dokładnie te same słowa.
Ale to ja wymyśliłem. Ale to ja wymyśliłem te motyle.
Dokładnie te same słowa mówi.
Ale ja wymyśliłem.
Discovery, zobaczcie, z tego będą larwy.
Discover. Z tego wiadomo.
Ale jak nie uciekają w ogóle, takie oswojone są.
No, ten większy to jest samica, ten mniejszy to samiec.
<laughs> Jeszcze sobie robi jaja.
No tak, nie, tak jest.
Żartowniś.
Samica jest bardziej ubarwiona.
Nie, jest dokładnie odwrotnie.
Nie, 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 Marcinie. To ci każdy ten przyrodnik powie.
To ja ci mówię, że się pomyliłeś.
Nie, nie.
A ten biały sam lata, solo taki.
Proszę. Zaczęło lać. Akurat kiedy mieliśmy z Adamem się rozstać i ja miałem jechać, nagrywać, <laughs> przyjechała Srejle, bo jedzie gdzieś tam z kontrolą, tak jest, gdzie jest?
Z kontrolą, bo za długo. Bo ja przyjechałem na 15 minut, czy tam pół godziny, a już jestem 3 godziny.
No właśnie. I za chwileczkę, no właśnie, miałem ruszać już na zakupy, no ale teraz, no i co zrobić?
Can go shopping.
No,
No leje, no. Tak, siadaj, weź, usiądź sobie, usiądź, usiądź.
no, siadaj się. Słuchajcie.
Przeczekamy deszcz i wtedy ruszymy.
Be your soap.
Na mnie straszny jest żaden deszcz. Adam wrócił do siebie, więc jadę z rewizytą. Autentycznie, nie, autentycznie jadę na chwileczkę do Adama jeszcze. To tam jedną rzecz muszę od niego wziąć. No i później mam sporo zakupów do zrobienia. Chcę wam pokazać jeszcze jedno miejsce. No i trzeba będzie odebrać Juny. Mam jej kask już i jej płaszcz przeciwdeszczowy. Sam nie wziąłem, no bo to taki ten deszczyk jest taki. Pada, ale to tak wiecie, tak siąpi bardziej niż pada. No dobra, to na razie do Adama. Ja już dotarłem, ale Adama nie widzę. Idę zobaczyć, może jest na kuchni. Nie ma go. Za to jest Srejle, ale Adam zniknął.
Adam, pee pee, toilet.
A, okej. Cześć. Cześć Stefano. Cześć Di Stefano. Cześć Wielgachu. Gdzie twój pan? Dobrze. Zaczekamy w takim razie. Wyjechałem już od Adama. Jadę teraz po Juny, ale po drodze chciałem się zatrzymać, pokazać Państwu obiekt, na którego otwarcie czekam. Może nie z niecierpliwością, ale czekam. I z uwagą obserwuję postępy w pracach. Za chwileczkę tam dojedziemy. To jest dosłownie miejsce oddalone o 2 minuty jazdy motorem ode mnie. I jak tylko powstanie, no to będzie hicior. Zaraz tam będziemy. Praktycznie naprzeciwko Muzeum Narodowego tutaj w Siem Reap powstaje obiekt, którego otwarcie wysoce mnie ucieszy. Co to będzie? Nie wiem, czy Państwo widzicie napis, który już pojawił się tutaj. Angkor Market. Angkor Market otwiera trzeci sklep swój w Siem Reap. To jest, będzie największy z obiektów Angkor Market tutaj w Siem Reap. Ma to być miejsce dwu- albo trzypoziomowe, tego nie pamiętam, ale nawet te dwa poziomy robią robotę. Olbrzymia powierzchnia na obu piętrach.
Bardzo ciekawa architektura samego obiektu, no ale to co najważniejsze, dostępność produktów wszystkich, których człowiek może poszukiwać i potrzebować. Ja tylko zajrzę sobie tutaj cichutko. Tak długo idę, jak mnie nie zatrzymają, bo tam jest ochrona była, ale widząc, że wchodzę z kamerą na pewniaka, to nawet do mnie nie podeszli. Tu już, jak zobaczcie Państwo, już wiszą nawet oznaczenia pewnych sekcji produktów. Tam jest winda. Tutaj wygląda to na to, że będą wina chyba sprzedawane. I w tym miejscu już niedługo powinno pojawić się nowe miejsce, które na pewno będę odwiedzał często, bo jest to będzie najbliżej naszego domu ulokowany market w takim zachodnim stylu. Do tej pory to był Asia Express, który znajduje się nie tak daleko stąd, ale jednak kawałek. A tutaj będziemy mieli wszystko pod ręką, pod samym nosem. Okun, okun ran. Dobra, ja wychodzę. Sporo miejsc parkingowych. No i mówię, pod samym nosem, praktycznie na trasie dojazdu do restauracji Polonia, praktycznie na trasie dojazdu do szkoły Juny. Lepiej tej lokalizacji nie mogli umiejscowić. Jestem zachwycony i czekam z niecierpliwością na otwarcie. A na pewno jak market zostanie otwarty, no to przyjadę tutaj z kamerą, żeby pokazać wam, co też w tym miejscu można kupić. A podejrzewam, że bardzo dużo. Dobra, lecimy po Juny. Dotarłem już pod szkołę Junku. Tam widzę, stoi jakiś poważny dźwig na środku drogi. Co oni tam robią i co budują, tego nie wiem. Co wynoszą, co roznoszą. Najważniejsze jest to, że jestem już pod jednostką edukacyjną w oczekiwaniu na przyjście córki. Jesteśmy z młodą pod Asia Express, ale młoda się tutaj buntuje mi trochę. Będziemy musieli przeprowadzić sobie pewną rozmowę. Proszę bardzo, prostującą sytuację, bo dziecku się wydaje, że chyba próbuje przyjąć tutaj rolę rodzica. Dobrze, kochanie, chodź. Ty sobie poszukaj czegoś drobnego dla siebie, a ja idę kupić rzeczy, które są nam potrzebne. Rozejrzyj się. Będzie chodziła i jęczała. Miau, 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 jak kotek. Wściekły. Postój na owocowym, ale tym razem u innej pani. O, tamta ostatnio tak troszkę przesadziła z cenami. Delikatnie. Junku sobie winszuje zielone jabłko. To wezmę Wezmę dwa zielone. Tuesday. Open. Weźmiemy też jakąś taką pomarańczkę zacniejszą. No takie są średnio zacne, muszę powiedzieć. Dużo tych małych muszek takich owocowych lata. Dobra, nie przebierajmy zbyt dużo, bo to nie ma sensu. Damy pomarańczkę. Co by jeszcze tutaj dorzucić? Winogronka, proszę bardzo. A dla pana kurczaczek, może jakąś nóżkę i banany. Jak rozpętałem drugą wojnę światową. Przyjazd do domu to natychmiastowe zderzenie się z koniecznością tutaj obowiązków domowych. Musiałem pozmywać teraz szybciutko, przygotować pudełeczka lunchbox i pudełko na śniadanie dla Juny. Wymyć. Ładnie dzisiaj zjadła, muszę powiedzieć, także jestem bardzo zadowolony. Tam przy okazji jeszcze jakieś zmywy. No to właśnie to są takie niekończące się w ogóle obowiązki. Niekończące, no nigdy. Zawsze, zawsze jest coś do zmywania i zawsze jest coś do prania. Po prostu non-stop. W kółko Macieju, w koło Macieju cały czas. Pranie, zmywanie. No a do tego wszystkiego inne rzeczy. Dziewczyny zainstalowały się już tutaj. Nawet nie chcę tego komentować. Ja chyba przysiądę na chwileczkę do laptopa. Muszę posprawdzać tam pocztę i zobaczyć tak z ciekawości, czy mamy już materiału na chociaż pół odcinka. No, może być cienko dzisiaj. <laughs> Dzisiaj nie tylko Brenda nie jest w formie, ale również Asia czuje się słabo, nie ma siły. I teraz poprosiła: Juny, czy możesz mi zrobić masaż? Ale Juny, ale wejdź jeszcze raz na ciocię, jeszcze raz, jeszcze raz nóżkami. I mówi, masaż to znaczy wejdź na ciocię. I <laughs> łazi po plecach. Jej, brawo. O, jaka ty jesteś super, Juny. Widzisz, jak ty dbasz. O, jaki super masaż robisz. Junko, jesteś świetna, naprawdę. Widzisz, bo ciocia się źle czuje. Jesteś kochana. Muszę zrobić im coś do jedzenia. Na momencik wyrwałem się z domu, zostawiłem dziewczyny na chacie i przyjechałem jeszcze do Adama. No, z racji na to, że zawitał do niego gość specjalny. Oli to jest syn naszych przyjaciół, który ma po prostu ciśnienie na ekran. On chce pojawić się na kanale, chce, żeby z nim trochę pogadać. W związku z tym ja jutro postaram się umówić, tak, żebyśmy sobie parę słów zamienili również z Olim, co on myśli o tych wszystkich tematach, które tutaj są związane z Kambodżą, z Anglią, z Z jego wspaniałym życiem.
Ze Szwecją.
<laughs> Ze Szwecją to Adam, z tobą porozmawiam, bo co Szwecja, szwedzki kucharz, kulki z Ikei takie mięsne.
Gadaj.
No, to porozmawiamy sobie o tym wszystkim, ale to dopiero będzie jutro. Natomiast ja będę za chwileczkę musiał zmykać, no bo trzeba po prostu położyć dziewczyny spać. Wszystkie po kolei. Wszystkie trzy. Wszystkie trzy muszą iść spać. Także ja na razie się wyłączam i <laughs> jeszcze się będziemy widzieli oczywiście u mnie na chatce. Jeszcze tylko szybkie wejście tutaj na kuchnię, bo właśnie tu teraz Srejle przygotowuje ogórki kiszone w dużej ilości. Siedzi sobie sam. My tam sobie ze wszystkimi na ogrodzie, a Srejle pracuje. Ja wracam już tylko, żeby się pożegnać i jadę szybciutko do nas do domu. Już w domu. No tak, dziewczyny, tablet. Asia wstała i przygotowuje coś do jedzenia, a ja siadam do laptopa. Będą kurczaczki dla dziewczynek, takie smażone, takie chicken nuggets. A tu idzie zupa. Na razie mamy rzodkiew, marchewkę i to są takie chińskie śliwki, które są suche i takie tak naprawdę w środku jak styropian, jak nie wiem jak to do czego przyrównać.
You have cannot.
No takie naprawdę nic specjalnego, ale one dają bardzo ciekawy smak. Także tutaj się robi zupa, a tutaj kurczaki dla tych małych nieszczęść. <laughs> Aha, i tu już mają przygotowane dziewczyny, a to? Girls! Aha, to nie są frytki
You can dip with sugar if you want.
ziemniaczane.
A little bit salt.
To jest specjalny ziemniak tutejszy.
Sweet potato.
Słodki. Słodki. Dziewczyny w swoim żywiole. Jedna i druga. A jakby tego było mało, to tam jeszcze na TV też mają swoje jakieś tam. Zaraz, kochanie, przyjdę. Tutaj do gotowania zupy wjeżdżają mięsne, kościsto-mięsne kawałki. Kurczaczek już prawie gotowy. Czyli możemy śmiało powiedzieć, że dzień możemy podsumować, chciałbym powiedzieć jednym słowem. Super, super, super dzień. Bardzo fajny, bo i podpisana umowa, już zamknięta jakby umowa na ziemię, czyli już jakby mamy tą ziemię już tak stuprocentowo, już jest wszystko dograne i domknięte.
Dziewczyny najedzone. Asia czuje się troszkę lepiej. Myślę, że będzie dobrze. Kochani, kończymy ten odcinek w tym właśnie miejscu. Bardzo Wam dziękuję za jego obejrzenie, za znalezienie czasu na to wszystko. Piękne dzięki za Wasze łapki w górę, za Wasze lajki. Subskrypcje oczywiście. Kłaniam się i pięknie dziękuję za subskrybowanie kanału. No i co? I mam nadzieję, że widzimy się jutro, 7 rano czasu polskiego, na kolejnej emisji odcinka. Trzymajcie się, życzę Wam wspaniałego dnia. Do zobaczenia. Cześć.